Myślę, że najważniejszą rzeczą, na jaką zwracamy uwagę, to jest motto Marii Montessori: podążaj za dzieckiem. I tym się kierujemy. Dzieci w naszej klasie montessoriańskiej planują samodzielnie swoją pracę. Mają planery tygodniowe, z których korzystają codziennie i myślę, że poprzez tą pracę uczą się dobrej organizacji swojej nauki. Mają też większą świadomość tego, czego się uczą i widzimy to w momencie, kiedy dzieci przychodzą do nas i zaczynają się uczyć, planować. I widzimy, jaki postęp jest po dwóch latach takiej pracy. Drugą ważną rzeczą to jest to, że nasze dzieci są w grupach mieszanych wiekowo i dzięki temu nabierają umiejętności miękkich, które według nas są po prostu bardzo ważne w dzisiejszym świecie. Uczą się rozwiązywać problemy, uczą się planować swoją pracę, uczą się współpracy i też starsi uczą się, uczą czegoś młodszego, młodsi uczą czegoś starszy, starszych uczniów i na co dzień to bardzo dobrze funkcjonuje w naszej klasie. Myślę, że jest to takie środowisko dające możliwość pełnego rozwoju. Maria Montessori była niezwykłym pedagogiem i niezwykłą kobietą jak na swoje czasy. Przedzierała się przez środowisko bardzo męskie, zdobywając swoje wykształcenie, ale była też bardzo innowacyjna. Widziała w dzieciach po prostu człowieka i chciała, żeby tak były traktowane po ludzku, z godnością, z szacunkiem. Były to specyficzne czasy, bo czasy wielkiego rozwoju technologicznego, i, a z drugiej strony czasy wojny. I to spojrzenie Marii Montessori myślę, że pomagało jej, żeby zobaczyć po prostu w dziecku człowieka. I to bym powiedziała, że jest najbardziej charakterystyczne dla niej.